Czy w Katowicach chyba, a on jest po prostu z Dąbrowy Górniczej. No widać, że to typowy gorol, ale no tam o grzechu 40 to może kiedy indziej sobie pogadamy. Witam wszystkich, z tej strony Mechatroniczny Fan Anime. W tym odcinku znowu sobie pogadam co nieco. A, tak. Widziałem, jak się te moje filmy przyjmują i powiem tak, no jako tako. O kurde. I że fajnie to idzie, idzie ku lepszemu i tak powiedzmy, że istnieje szansa, że będę mieć z tego jakieś pieniążki. No i widzicie, teraz walczyłem i mnie ścięło. Ja teraz eksploruję jaskinię w poszukiwaniu takiego biomu glinianego podziemnego, bo chcę mieć na budowę domku cegły, a do tego potrzebuję gliny, dlatego tak na ostatnim nagraniu nawaliłem tych, jak to się mówi, tego węgla drzewnego. Jak nie znajdę, najwyżej <laughs> diaksy sobie powykopuję. Tyle diaksów. Wiecie, ja grałem jeszcze wersję, chyba pierwsza wersja to była 1.6, ale oczywiście nie wiedziałem, że jest nawet łóżko, że można sobie ustawić nim respawn tym łóżkiem, bo oglądałem starych youtuberów typu tam JJ Jokera, CTSG, Minecraft.pl. Takie rzeczy, wiecie, czekajcie, pójdę sobie po telefon, bo dopóki nie będę miał tych 100 subskrypcji, to będą odcinki po 15 minut, na tyle ile mi YouTube zezwala, nie?
A jak będę miał już 100 subskrypcji, to ja zweryfikuję sobie ten numer, bo i tak, żeby zrobić live stream, trzeba mieć, nie trzeba mieć 100 subskrypcji, tylko trzeba numer zweryfikować telefonu. Ale ja tego nie zrobiłem, bo po prostu co? No nie wiedziałem, czy ja chcę iść w to dalej, ale widać tak, że póki co idzie się fajnie te nagrania. Jak wspominałem, teraz jeszcze pogadam o tych moich, jak to się mówi, przygodach z YouTube, jak to się w ogóle zaczęło, to z YouTube, z Minecraftem. Z Minecraftem to oglądałem sobie kiedyś let's playe, wiecie co, z twierdzy, nie Krzyżowiec, tylko twierdzy dwójki. Wiecie, ja miałem tam jakąś spiraconą wersję po angielsku, mi tata z Darkfareza chyba, Darkfares to się nazywało, taka stronka piracka, pewnie już nie ma, ale kiedyś była. A może jest, nawet nie wiem, nie sprawdzałem. I chciałem wiedzieć, jak to jest po polsku, co tam się dzieje i tam był jeden youtuber, nie pamiętam nawet nazwy, ale wiem, że let's play z tego robił. Robił jednego let's playa, robił chyba z pierwszej misji tylko let's playa i chyba z drugiej coś tam porobił. No i popatrzyłem sobie na jego nagranie. Jego nagranie, jego kanał i tam na przykład było jak jakieś komentarze albo coś polubił, coś takiego było, że można było sprawdzić, czy ten youtuber pisze komentarze, czy coś takiego. W sensie gdzie pisze i tak dalej. Kiedyś była taka opcja na YouTube, tak samo kiedyś były prywatne wiadomości, a teraz to ewentualnie można dostać na Gmaila prywatną wiadomość i chyba nie idzie dodać, że tak powiem, prywatnych wiadomości albo DM-ów, jak to woli. Niektórzy DM mówią. O direct message. Wiecie, ja sobie oglądałem tego JJ-a i widziałem, że była seria przygody z Minecraft JJ Joker sezon pierwszy czy coś takiego. No ja gadam, widziałem to, że to jest Minecraft, ale myślałem, że to jest jakiś FPS z powodu, że wiecie, mi to bardziej CS-a przypominało niż Minecrafta. No, jak ja byłem jeszcze wtedy do gimnazjum w 2011, to jeszcze królował CS 1.6, nie CS chyba teraz jest CS 2 czy coś takiego, potem Global Offensive, a wtedy był CS 1.6. Wszyscy się w to zagrywali, ja się nie zagrywałem, ja nigdy strzelanek nie lubiłem, próbowałem nawet coś tam grać z tego CS-a, ale nie odpowiada mi. Ja wolę takie sandboxy, takie rzeczy, nie?
Więc myślałem, że to jest jakaś strzelanka, patrzę, a to normalnie gierka w budowanie, nie? A myślałem, czy jest jakaś taka gra, że możecie, wiecie, sobie budować, robić farmy, jakoś ten, bo ja zawsze lubiłem z klocków budować, jak byłem mały. I nie miałem klocków Lego, bo ja jestem, powiedzmy to, z biedniejszych warstw społecznych. Ale, znaczy miałem tam może jakieś, ale nie lubi, nie no, mieć miałem tam jakieś, dostałem tam, bo może jestem ale nie wszyscy moi krewni i dostałem tam na święta kiedyś, ale powiem wam szczerze, że żeby budować z klocków Legów, to za bardzo tam jest ciężko budować własne rzeczy z tych klocków Lego i raczej według schematu. Niby tam można coś innego porobić, ale ja miałem takie jakieś zwykłe klocki, nie żeby jakiś schemat, tylko po prostu na swoją, jakby to powiedzmy, intuicję, tak po prostu na pałę, nie? Nie wiem, czy wiecie, o co mi chodzi. A jak nie wiecie, to nie wiecie. I zobaczyłem, że jest takie Minecraft i zacząłem sobie grać wtedy Minecrafta 1.6. No i tak to się toczyło, nie? I cały czas zawsze lubiłem grać tego Minecrafta. Praktycznie mama myślała, że to jest, wiecie, niby gra do dzieci i że ja z tego niby kiedyś wyrosnę, ale ja dalej, widzicie, w to gram, nagrywam i bo lubię w to. Kiedyś nagrywałem, nie wiem, z Genshin Impact też, ale Genshin Impact, no ja lubię anime, jak tutaj moja nazwa sama wskazuje. Ale o anime to kiedy indziej poopowiadam. Tylko tyle, że w Genshin Impact to sobie tak grałem, żeby pogadać, a nie żeby że jakoś mnie to wciąga czy coś, tak jak Minecraft, nie? Myślałem, że takie anime to może, wiecie, anime styl może mnie wciągnie, ale nie, nie, właśnie nie. Bardziej to lubiłem, a co ja lubiłem z takich gier jeszcze? Jakiegoś tego Mount & Blade'a lubiłem, a takich anime sandboxów to chyba nie ma. Chyba jest, wiem, jedna jest. Jakaś Stardew Valley czy coś takiego. Nie wiem, czy dobrze teraz wymawiam i czy dobrze zapamiętałem nazwę, ale coś takiego i może bym sobie w to pograł, ale to na kiedy indziej. Jakbym miał, to tego. Z takich jeszcze to planuję może zrobić, wiecie co, połączyć te moje let's playe z Filmami tego, jak symulatorem mechanika łazików marsjańskich. Dość fajna, tylko po prostu przeczytam sobie jeszcze jeden artykuł na temat teramechaniki. Tu dowiedzę się co więcej o kołach, o ich częściach i po prostu zrobimy tak, że będę gadał o częściach od nich, o tych łazikach, o tych danych technicznych i tak dalej, nie? Nie żeby tylko gadał o na przykład, wiecie, o co mi chodzi, żebym tylko gadał o tylko gadać o muszę teraz pomyśleć, tylko gadać o tylko grać po prostu, nie? Tylko żeby coś tego wynieść, bo też na przykład oglądałem Grzechu 40 i on gadał, że on dużo wyniósł tam z tam jakiejś szkoły w Dąbrowie Górniczej czy coś, no akurat, czy w Katowicach chyba, a on jest po prostu z Dąbrowy Górniczej. No widać, że to typowy gorol, ale no tam o Grzechu 40 to może kiedy indziej sobie pogadamy. To on tam gadał na różne tematy, no to ja bym mógł gadać na temat łazika marsjańskiego, co oni stosowali i tak dalej, nie? Według mnie to by było ciekawe. Musiałbym się nauczyć płynnie gadać, ale i tak już płynnie gadam. Obejrzyjcie sobie moje pierwsze nagrania. To będzie co innego. Jeszcze co, może bym wznowił serię całą sprawdzianu. Taka gra od pana Roberta Bickiego, czyli autora kanału Fizyka od podstaw, który dość fajnie tłumaczy fizykę, więc możecie sobie tam zajrzeć. Jeżeli chodzicie do podstawówki, macie problem, to wpiszcie sobie Fizyka od podstaw. Dość znany kanał, więc raczej myślę, że kojarzycie, ale nie jednemu już to życie uratowało. Życie uratowało, no może nie życie, ale no spowodowało, że nie został, powiedzmy to, zawieszony tam, nie? Nie został wyrzucony ze szkoły. Dobra, kończę, bo już powoli się te 15 minut zbliża. Jak wam się spodobało, możecie zostawić łapkę, zasubskrybować, bo ostatnio tak robicie, nawet widzę, no to fajnie. Jeżeli nie, to możecie napisać, co wam się nie podobało. I w każdym razie trzymajcie się, cześć.